Hej, witajcie w kolejnym wyścigu. Witajcie w wyścigu na torze Tokio Expressway, południowa pętla wewnętrzna. Jest to niecodzienny wyścig, na który zapraszam. Dlaczego niecodzienny? Za chwilę się o tym przekonacie. Za chwilę rozpoczynamy wyścig. Już widzicie, że startujemy Mini Cooperem S. Czterech zawodników na starcie. I tak, na pierwszej pozycji Monika, na drugiej pozycji Asia, na trzeciej pozycji Madzia, na czwartej pozycji Kasia. Tak, dobrze słyszeliście, jest to wyścig kobiet, wyścig naszych pięknych pań. Więc zapraszam i mam nadzieję, że będzie, będą emocje i rywalizacja do samego końca. Tylko cztery zawodniczki na starcie do pierwszego wyścigu kobiet. Jest to wyścig z cyklu WAGS event. W pełni się nazywa to Wife and Girlfriends Event. Na pierwszym miejscu, tak jak mówiłem, wystartowała Monika, na drugim miejscu wystartowała Asia, na trzecim miejscu obecnie i też wystartowała Madzia i na czwartym miejscu Kasia. Do przejechania pięć okrążeń, pięć okrążeń na torze Tokio Expressway, południowa pętla wewnętrzna. Warunki wyścigu. Jeżeli chodzi o wyścig, to mamy chyba próbę ataku. Za chwilkę wrócę do warunków i do regulaminu. I w tym momencie Monika po sekwencji zakrętów utrzymała swoją pierwszą pozycję. Na drugim miejscu dalej, dalej pozostaje Asia, na trzecim miejscu Madzia. Wracając do regulaminu wyścigowego. Wyścig, tak jak mówiłem, pięć okrążeń, tak jak widzieliście, wyścig ze startem lotnym. Maksymalna ilość uczestników szesnaście osób. Jeżeli chodzi o zużycia, nie ma zużyć włączonych w tym wyścigu. Bez zużycia opon, bez zużycia paliwa. Bez oczywiście wymagania postoju w, bo w boksie. Jest to wyścig można powiedzieć, sprinterski, krótki. Mam nadzieję, że jeden z wielu, które się pojawią w tym, w tej serii, w tym, w tej kategorii. Jeżeli chodzi o regulaminy zapisów. Wyścig stworzony dla kobiet, wyścig stworzony dla naszych kobiet, naszych, czyli ligowych kobiet. Wyścig stworzony, tak jak nazwa mówi, Wife and Girlfriends dla naszych żon, dziewczyn, narzeczonych, ale również mogą startować w nim wasze koleżanki, siostry, sąsiadki, kochanki, aczkolwiek o tym fakcie już bym nie chwalił się żonie. <laughs> Więc, więc jak najbardziej, jeżeli któraś z waszych dziewczyn będzie, będzie chciała, będzie miała ochotę wystartować, może córka kogoś, to zapraszam, zapraszam do rywalizacji. Celem jest to, żeby dziew- nasze dziewczyny poznały, poczuły tą rywalizację na torze, rywalizację w samochodzie i poczuły radość zwycięstwa, kiedy, kiedy już się je osiągnie. Wracając do wyścigu, w dalszym ciągu na miejscu pierwszym na miejscu pierwszym Monika. Monika dojeżdża do sekwencji zakrętów. Prawy, prawy, prawy i później i później lewy. Tak, bardzo ładnie pokonana sekwencja. I Monika cały czas na pierwszym miejscu. E, całkiem niedaleko za nią jest, za Moniką jest Asia. Asia jest na pozycji numer dwa. Zaraz przejdziemy, obecnie jedziemy z Moniką. Zaraz przejdziemy do Asi. Teraz jesteśmy już u, w samochodzie Asi. Asia ustanawia najlepszy czas sektora. Obecnie najlepszy czas okrążenia ma, ma Monika po pierwszym okrążeniu, więc tutaj Asia walczy o uzyskanie najlepszego czasu.
Dojechaliśmy do nawrotu. Nawrót, który, przed którym trzeba bardzo mocno dohamować, bardzo dużo prędkości wytracić. Jest szansa na ewentualny atak. Przejdźmy do Madzi. Madzia jest na pozycji numer trzy. Na razie bez zmian. Na razie stawka jest w stosunku do startu jest bez zmian, więc zobaczymy, co się dalej, dalej wydarzy. Dojeżdżamy do, teraz przenosimy się do kokpitu Kasi. Kasia jedzie na pozycji numer cztery. Jest poprawa czasu w stosunku do pierwszego okrążenia. Drugie okrążenie dużo, dużo lepsze. jedenaście sekund już po dwóch sektorach lepiej. Więc, więc jest duży, duży progres, duży pro, postęp. Więc myślę, że to okrążenie będzie bardzo dobre. I ostatni zakręt, ostatni lewy zakręt, lekka obcierka i już prosta startowa, prost, prosta start meta. I rozpoczynamy z Kasią z okrążeniem numer trzy. Wróćmy do liderki wyścigu. E, przypominam, na miejscu pierwszym jest e, wciąż Monika. E, Monika na miejscu numer jeden. Znów sekwencja zakrętów pokonana e, prawidłowo, pokonana bardzo dobrze. E, dobry czas drugiego okrążenia. Zobaczmy, zobaczmy, jak to wyglądało u Asi. Asia walczyła o najlepszy czas i udało jej się, udało się uzyskać najlepszy czas obecnie okrążenia. Więc na chwilę obecną Asia ma ten tak zwany punkcik za najlepsze okrążenie. Punkcik dodatkowy. Jedzie na, na obecnie na drugim miejscu, jednak to nie przeszkadza do zdobycia e, tytułu e, za najlepsze okrążenie wyścigu. Tutaj też lekki, le, małe problemy, ale udało się opanować auto. Tuż, tuż za Moniką podąża cały czas Asia. Asia na miejscu numer dwa, Monika na miejscu numer jeden, na miejscu numer trzy Madzia. Madzia e, już troszeczkę więcej traci do e, Moniki, ale wciąż, wciąż ma w zasięgu wzroku e, czołówkę.
Jest, jest wyścig e, zacięty, tu wszystko jeszcze może się zdarzyć, e, szczególnie na pozycji jeden dwa, więc e, myślę, że myślę, że wyścig będzie do samego końca e, ciekawy. Na miejscu numer cztery Kasia. E, Kasia e, dojeżdża do, właśnie wyjechała z nawrotu, dojeżdża do sekcji, do ostatniej sekwencji zakrętów, później wyjazd na prostą startową. Jest poprawa czasu znowu, znowu poprawa o cztery sekundy, e, czyli jest cały czas progres, jest e, coraz lepsze są okrążenia, więc, więc jest dobrze. E, jeżeli chodzi o e, liderkę wyścigu, cały czas na miejscu pierwszym Monika. Monika tuż przed e, Asią. Dojazd do sekwencji zakrętów. Trzy prawe i później lewy. Wyjazd na długą prostą. Tu też można zaatakować ewentualnie. Jeżeli będzie bardzo mała strata, to też można pokusić się o atak w tym miejscu. Bardzo ładnie pokonany ten zakręt. Na miejscu numer jeden, a na miejscu numer jeden Monika, na miejscu drugim, na miejscu drugim Asia, na miejscu numer trzy e, obecnie jest Madzia i na miejscu numer cztery Kasia. Ostatnie okrążenie znowu lepsze. E, cały czas progres. E, zobaczmy, czy coś się zmieniło na pozycji e, najlepszego czasu, jeżeli chodzi o najlepszy czas okrążenia. E, w dalszym ciągu drugie okrążenie Asi jest tym najlepszym e, w wyścigu. Pozostało jeszcze dwa okrążenia. E, to jest przedostatnie okrążenie. To dokończymy i ostatnie okrążenie. E, w tym miejscu chciałbym zaprosić wszystkie, wszystkie panie, które chciałyby spróbować rywalizacji na torze, rywalizacji w sim racingu, do zapisania się na kolejny wyścig, który odbędzie się prawdopodobnie, wstępnie planowany jest na drugą połowę września. Wyścig też wstępnie planowany jest na torze Tokyo Expressway, południowa pętla wewnętrzna, czyli na tym samym torze. Prawdopodobnie inne samochody, to jeszcze się okaże w późniejszym czasie.
Myślę, że też będą ciekawe propozycje, więc, więc zapraszam do nasłuchiwania newsów w lidze i zapisywania się na kolejny WAGS event, czyli Wife and Girlfriend Event. Tymczasem rozpoczęliśmy już ostatnie okrążenie wyścigu. Okrążenie numer pięć. Dalej na pozycji lidera nic się nie zmieniło. Dalej na pozycji lidera, liderki pozostaje Monika, na miejscu numer dwa Asia, a na trzecim miejscu Madzia. Dalej w dalszym ciągu jedziemy wyścig na torze Tokyo Expressway. Jest to już ostatnie okrążenie, jak mówiłem. Na czwartym miejscu, na czwartym miejscu Kasia, więc jest, jest debiut. Jest debiut w sim racingu. Kasia niewiele miała okazji do trenowania. Nie wiem jak dziewczyny z pierwszych trzech miejsc, ale, ale naprawdę gratulacje za postawę, za wyścig. Już, już wszystkim dziewczynom należą się gratulacje za start i pochwały, więc dziewczyny dobrze sobie radzą. Dalej na miejscu numer jeden Monika. Obecnie jedziemy na pozycji numer drugiej z Asią. Asia dojeżdża do nawrotu. Asia dojeżdża do nawrotu. Dobrze, dobrze wychodzi. Troszkę poślizgu złapał prawe tylne, lewe tylne, prawe tylne koło. Więc, więc dobrze, już wyjazd pod górkę i tam jeszcze kilka zakrętów i będzie meta. Cały czas nie duży, nieduży, nieduża strata od, nieduża strata do Moniki do pierwszego miejsca. Tu jeszcze kilka okrążeń i, i nie wiadomo, co mogłoby się stać. Dalej Monik, przepraszam, dalej Asia utrzymuje najlepszy czas okrążenia. W tym momencie Monika dojeżdża do mety. Monika utrzymuje swoje pierwsze miejsce i pierwsze zwycięstwo w lidze sim racingowej. Gratulacje. Asia dojeżdża na pozycji numer dwa. Również wielkie, wielkie gratulacje. I na pozycji numer trzy dojeżdża Madzia. A oczywiście również gratulacje. Jeszcze czekamy na, na Kasię. Kasia na pozycji numer cztery. Gratulacje, naprawdę fajny wyścig.
Oczywiście pierwszą pozycję uzyskała Monika, ale czas, najlepszy czas wyścigu zdobyła Asia i również gratulacje za ten, za ten, za to osiągnięcie. Tak jak mówię, zapraszam na kolejne wyścigi, które już niebawem. Jeszcze raz gratulacje dla wszystkich zawodniczek. To był piękny wyścig, fajnie się to oglądało. A teraz dziękuję bardzo, pozdrawiam, zapraszam na kolejny wyścig. Komentował dla Państwa mister Snail G T.